To wideo jest czwartym wideo z cyklu naszego kalendarza adwentowego w 2024 roku. Więc jeżeli jeszcze nie zasubskrybowałeś naszego kanału i nie chcesz, żeby ominęły Cię pozostałe filmiki z naszego kalendarza adwentowego lub podobne akcje w przyszłości, to pamiętaj, żeby koniecznie kliknąć zasubskrybuj oraz włączyć powiadomienia. A skoro dzisiaj jest 4 grudnia, przynajmniej tak zakładamy przy kalendarzu adwentowym, więc Barbórka, Święto Górników, więc dzisiaj w danych trochę pokopiemy. Co to znaczy? To znaczy, że będziemy budować dokładnie taką wyszukiwarkę i zobacz, jak tylko będziemy wpisywać cokolwiek do tego okienka, to Excel będzie automatycznie pokazywał nam, co tak naprawdę podlega zwrotowi w takiej wyszukiwarce. Innymi słowy, zbudujemy dynamiczną wyszukiwarkę. Po wpisaniu frazy na przykład flight zobaczymy wszystkie produkty, które zawierają w sobie słowo flight i to na żywo. Oczywiście potrzebujesz do tego Excela 3.6.5, tak żeby to wszystko ładnie działało, ponieważ będziemy wykorzystywali funkcję chociażby filtru. I mówię tu o funkcji, nie o narzędziu. Poniżej w linku znajdziesz odwołanie do naszego bloga, który wyjaśnia, czym ta funkcja filtru jest. Ale na ten moment, jak się do tego zabrać? Startujemy od czystego pliku, w którym mamy po prostu ułożone różnego rodzaju dane. I to jest ten plik, który tutaj widzisz. Mam w tym pliku prawdziwą Excelową tabelę i ta prawdziwa Excelowa tabela, ona zawiera informacje o sprzedaży jakichś produktów. Mam tutaj ileś kolumn tych produktów itp. itd. I co ja bym chciał teraz zrobić? Chciałbym uzyskać taki rodzaj mojego filtrowania, żeby po wpisaniu frazy wyniki pojawiały się w nowym arkuszu. W ogóle chciałbym, żeby tam się znajdowała wyszukiwarka. Więc jeżeli chcę mieć wyszukiwarkę w nowym arkuszu, to co muszę zrobić na sam początek? Oczywiście wstawiam sobie nowy arkusz. Przypominam, jest taka sztuczka, jak wciśniemy Shift F11, to ten nowy arkusz nam bezpośrednio wskoczy do Excela. I tutaj uwaga, nie wciskać Ctrl F11, bo wyniki mogą Was troszeczkę zaskoczyć. Co się dzieje dalej? Oczywiście nazwiemy nasz arkusz, ponieważ będziemy trzymali pewną higienę pracy. Będzie to wyszukiwarka. I żeby zbudować taką wyszukiwarkę, musimy się oprzeć na kilku konceptach. Po pierwsze, musimy wykorzystać funkcję filtruj. Funkcja filtruj pozwala mi dynamicznie przynieść za każdym razem efekt filtrowania, czyli za każdym razem będę w stanie spojrzeć w aktualne dane. Nie muszę się martwić tym, żeby filtr odświeżać itp. itd. To są cechy funkcji filtruj. Więc jeżeli chcemy zbudować funkcję filtruj, czysto teoretycznie, gdybym chciał uzyskać taki rodzaj wyszukiwania, filtrowania, że na podstawie tego arkusza Contoso przepiszę sobie do nowego arkusza wszystko, co ma kolor blue, to mógłbym zbudować moją wyszukiwarkę tak. Mógłbym powiedzieć: filtruj mi Excelu całą moją tablicę, którą tutaj mam. Ona się nazywa, zobaczcie, jak ładnie wskoczyła nazwa Data Order Rows, pod warunkiem, że w kolumnie kolor znajdziesz słowo Blue. Teraz jak ja zamknę nawias, potwierdzę Enterem, to dostaję od razu tutaj wynik mojego wyszukiwania. I nie jest źle, ale nie do końca o to nam chodziło. Po pierwsze, brakuje nagłówków. I tutaj tych nagłówków nie naprawimy inaczej niż po prostu najzwyczajniej w świecie raz jednorazowo kopiując sobie do naszej wyszukiwarki, tak żeby się znajdowała nad naszymi danymi. Temat zamknięty, jeżeli chodzi o nagłówki. Natomiast pojawia się pewnego rodzaju problem, no bo przecież nie to chcieliśmy uzyskać. Chcieliśmy uzyskać wyszukiwarkę, która to za każdym razem, gdy my wpiszemy jakąś frazę z nazwą produktu, ona przeszuka kolumnę product name, bo tutaj się ta nazwa znajduje i wyświetli mi te aktualne wyniki. I tutaj musimy troszeczkę więcej poświęcić czasu na to, żeby wyjaśnić, co się tak naprawdę musi zadziać. Po pierwsze, w jaki sposób sprawdzić, czy dany tekst, dana nazwa produktu zawiera frazę, której poszukujemy. Czyli jeżeli ja wpiszę na przykład słowo Tycoon, no to chciałbym zobaczyć te produkty, które zawierają Tycoon. Jeżeli ja wpiszę sobie expansion, no to powinienem widzieć te, które zawierają expansion. Więc pierwsza część tego zadania polega na sprawdzeniu, czy dana nazwa zawiera tekst, który mnie interesuje. I na razie tak roboczo ja przeskoczę do tej wyszukiwarki Contoso, czy do tych danych źródłowych Contoso i pokażę Ci, w jaki sposób można byłoby w ogóle sprawdzić, czy dana linia zawiera jakiś tekst. Więc roboczo w kolumnie obok, żeby Wam pokazać, w jaki sposób to będzie działać. Załóżmy, że będziemy poszukiwać słowa flight w tytule. Co mogę zatem zrobić? Mogę skorzystać z funkcji, która nazywa się SZUKAJ.TEKST. W momencie, kiedy ja skorzystam z funkcji SZUKAJ.TEKST, jestem w stanie powiedzieć, czego szukam, czyli tutaj w cudzysłowie na przykład flight, wskazać tekst obejmujący, który mnie interesuje, a więc nazwa produktu. I mogę jeszcze wskazać liczbę początkową, ale nie jest to dla mnie istotne, ponieważ mnie interesuje po prostu stwierdzenie, czy w ogóle występuje wpis, a niekoniecznie, czy jest pierwszy, czy drugi. No i zobaczcie, pojawia się oczywiście błąd ARG. Dlaczego się taki błąd pojawia? Ano, gdybyśmy sobie popatrzyli, przeciągnęli, to w większości przypadków ten błąd jest, ale gdzieniegdzie zdarza się tak, że go nie ma. Z czego to wynika? No jakbyśmy się przyjrzeli takiej linii, gdzie ten błąd nie wystąpił. Na przykład tutaj. Zobaczcie, że ta nazwa zawiera w sobie słowo flight. Innymi słowy, wszędzie tam, gdzie nie pojawi się błąd, mamy zawartą tą frazę, której poszukujemy. Natomiast jeżeli błąd, znaczy, że Excel próbował znaleźć, nie znalazł i mówi arg, nie jestem w stanie odnaleźć tej wartości. Czyli gdybym ja chciał obsłużyć tego typu sytuację, żeby ona była trochę bardziej czytelna dla mnie, to mógłbym po prostu spytać, wiesz co Excel, tak na dobrą sprawę to ja chciałbym wiedzieć, czy liczbą jest to, Co Ty przyniesiesz mi w funkcji SZUKAJ.TEKST. I tutaj już mam tylko dwie możliwości, ponieważ jeżeli to będzie błąd, to nie będzie to liczba i dostanę fałsz. W przeciwnym wypadku dostanę słowo prawda. Posiadając już mechanizm do tego, żeby taką wirtualną kolumnę utworzyć, co on nam może dać? Jakbyśmy sobie przeszli na naszą wyszukiwarkę, to załóżmy, że poświęcimy jakieś miejsce. Niech to będzie czysto teoretycznie komórka A6. I w tej komórce A6 będziemy wpisywać na początek jakąś frazę, którą chcemy wyszukać w naszej wyszukiwarce, tak żeby zmiana w tej komórce powodowała, że my rzeczywiście jesteśmy w stanie sobie tę informację przyciągnąć. Co moglibyśmy zmienić zatem w naszej formule? Nasza formuła filtruj zawiera tutaj informację mówiącą filtruj zamówienia w taki sposób, żeby ten kolor był równy blue. Ja zdecydowanie nie chcę korzystać z tego warunku, on był tylko takim przykładowym warunkiem, który pozwalał mi pokazać, w jaki sposób jestem w stanie w ogóle z innego miejsca, korzystając z funkcji filtruj, przynieść informacje. My szczegółowo te funkcje tablicowe i ich zastosowanie właśnie w takich ciekawych tematach omawiamy na szkoleniu e-learningowym z Excela zaawansowanego i gdzieś tutaj znajdziecie link do niego. Więc gdy już mam to Data Order Rows, to jestem w stanie powiedzieć, pokaż mi tylko to, co jest liczbą, szukając tekstu i tu się zaczyna cała zabawa. Szukam tekstu, który mam na ten moment wpisany w komórce A6, a obejmującym tekstem, i to jest funkcja tablicowa, więc sobie wskakuję na Contoso, jest cała kolumna z nazwami produktów. Więc zaznaczam całą kolumnę. Muszę dopilnować, żeby liczba nawiasów zamykających i otwierających się zgadzała. I już mam zalążek mojej wyszukiwarki. I w tej wyszukiwarce mogę zamiast flight wpisać na przykład Tycoon. No i zobaczcie, już się wszystko dostosowało pod spodem. Mogę wpisać sobie na przykład 37 cali i zobaczę, że rzeczywiście jakieś tutaj 37-calowe monitory były, więc już moja wyszukiwarka działa. Jeszcze nie do końca tak, jakbym chciał, bo wiecie, idealnie by było wtedy, tak jak w Google, albo tak jak na różnych stronach internetowych, gdy szukacie produktów, że w momencie, kiedy zaczniecie pisać, to już na żywo będzie Excel filtrował te dane. Natomiast gdzie pojawia się tutaj problem? Excel potrzebuje zatwierdzonego wpisu w komórce, żeby odpalić ten cały mechanizm odświeżania arkusza, a my tego zatwierdzonego wpisu nie mamy, dopóki nie wpiszemy całości, nie wciśniemy Enter, więc mam sprzeczne wymagania, ale z pomocą przychodzi nam coś, co ktoś, fascynuje mnie to zawsze niezmiennie, nazwał formantem. Formanty to są takie kontrolki, które można osadzać na arkuszu. I taką kontrolkę znajdę na zakładce Developer. Jak jej nie macie, to można ją włączyć, dostosowując wstążkę.
I na karcie Developer jest takie polecenie wstaw, jest kontrolka ActiveX, która nazywa się pole tekstowe. Ja taką kontrolkę jestem w stanie wstawić, narysować ją, w zasadzie jakbym rysował słoneczko w PowerPoincie i pojawi mi się takie coś a la pole tekstowe. I to pole tekstowe ma tutaj ze sobą związane różnego rodzaju właściwości. Więc gdy kliknę te właściwości, to zobaczę takie okienko, które jest mi w stanie pokazać, co tu mogę pozmieniać. Oczywiście tych opcji jest dużo, można sobie przejrzeć, zachęcam zdecydowanie. Ale ważna rzecz, jest coś takiego jak link cell, czyli komórka powiązana. Innymi słowy, jak będziesz zmieniał wartości w polu tekstowym, to w której komórce mam robić zmianę? Więc ja mówię, wiesz co? Rób zmianę w komórce A6. Więc jako linked cell, zobaczcie, wpisujemy sobie tutaj komórkę A6, zatwierdzam. I nawet widać, że ładnie przepisał mi Excel ten wpis, który był w komórce. Co się tutaj dzieje? Najważniejsza rzecz, gdy wyłączę tryb projektowania, za każdym wciśnięciem backspace, jak kasuję, za każdą literką, wpis w to pole tekstowe powoduje niejako, tak w cudzysłowie powiedzmy, wciśnięcie Entera w tej komórce. Czyli jak zacznę pisać na przykład age, to zobaczcie, że tutaj pojawia mi się wpis w tej komórce po każdej literce. Jak zacznę pisać age of Empires, widzę, że tutaj pojawiają się tylko i wyłącznie te gry. Jeżeli wpiszę 42 cale, to też widzę, że mam tylko i wyłącznie te 42-calowe monitory, telewizory czy cokolwiek by tam nie było. Oczywiście to, co można byłoby zrobić, to można byłoby ukryć ten szósty wiersz, czy go ukryjemy, czy zastosujemy najprostszy mechanizm ever, czyli po prostu zasłonimy go. Tak czy inaczej, mamy już pewnego rodzaju wyszukiwarkę, która działa dynamicznie w Excelu i co bardzo ważne, ona czerpie dane z tamtego poprzedniego arkusza, więc nie zepsujecie żadnych danych. Tu jest tylko ich widok. Więc dzisiaj podłubaliśmy trochę w danych. Jak górnicy musieliśmy sięgnąć głębiej, żeby poszukać tych odpowiednich danych. Zbudowaliśmy wyszukiwarkę. To jest coś, dzięki czemu wasze arkusze mogą stać się dynamiczne, przyjazne, ale też robiące taki efekt wow, gdy je roześlecie po firmie. Więc jeżeli jeszcze nie zasubskrybowaliście, to pamiętajcie kliknąć ten guzik zasubskrybuj, włączyć powiadomienia, a jeżeli śledzicie nas z kalendarzem adwentowym w 2024 roku, to już jutro nowy filmik.